Hej, witajcie na napisach końcowych. To jest nasza krótka, szybka, bezspoilerowa, przedpremierowa recenzja Ant-Man i Wasp Quantumania, czy Ant-Man i Osa, jak jest w polskim tytule, Kwantomania. W każdym razie, jeżeli czekaliście, aż wreszcie pewna monotonia czwartej fazy M C U się przełamie, aż wreszcie Marvel po raz kolejny pokaże, że w tym uniwersum jest jeszcze kupa kreatywności, jest jeszcze miejsce na rozwój i ta chwilowa zadyszka w czwartej fazie, która była raczej ogólnie odczuwalna, jest naprawdę tylko chwilowa, to będziecie musieli jeszcze sobie chyba trochę poczekać. Ponieważ Ant-Man and the Wasp Quantumania jest taką, wydaje mi się, stężoną pigułą tego, czym była czwarta faza, choć teoretycznie to już jest piąta, prawda? Bo to się tam jakoś nazywa inaczej. Co za różnica na tym etapie, naprawdę co za różnica. Jakiś numerek dziwny, który nie ma nic do rzeczy. W każdym razie, ten film. O tyle, co jego pierwszy akt działa jeszcze naprawdę nieźle. Wymiar kwantowy wygląda naprawdę interesująco. Widzimy tam różne stwory, lokacje, jakieś dziwne kultury, które się przez to wszystko przeplatają. A jeszcze wcześniej mamy wątek rodzinny, związany oczywiście ze Scottem, całą rodziną Pymów, z Cassie. To wszystko ładnie się zaczyna i miałem takie okej, okej, tutaj widzimy, uderzamy w coś innego, będzie taka fajna przygodówka. No niestety. Mija ten pierwszy akt, wszystko jest już rozstawione, mamy naprawdę ładnie, fajne rozstawienie pionków, mam taką dziwność tego miejsca, dziwność całej lokacji. No i na scenę wchodzi nasz antagonista, prawda, nasz Kang. No niestety. Niestety od tego momentu ten film zamienia się w taką bardzo standardową i nijaką papkę, którą M C U nam nieraz serwowało. Jonathan Majors robi naprawdę dużo, żeby sprzedać nam tego Kanga. Problem polega na tym, że ta postać jest z innej bajki. On jest w ogóle wyjęty z nie wiem kąt. Idea jest taka, że w przypadku na przykład Thanosa, skoro wiecie, mówimy tu o złoczyńcach, którzy się rozbudowują na dłużej, Thanos nie był złoczyńcą żadnego filmu aż do wielkiego finału. Wcześniej był tylko w tle. Natomiast no tutaj Kang jest <clears throat> złoczyńcą tego filmu, więc chciałbym poznać jego wielkie motywacje. Ale one są kompletnie abstrakcyjne. Jeżeli ktoś oglądał Lokiego i kojarzy, o co chodzi z wielką multiwersalną wojną wariantów i tak dalej, no to prawda jest taka, że to nie są jakiekolwiek kwestie, do których można się w jakikolwiek odnieść, więc mamy tego Majorsa, który naprawdę stara się być tym, wiecie, tyranem, zdobywcą, filozofem, ale jednocześnie gada takie banialuki, Znowu, Thanos, jak szalony byłby jego plan i jak szalone nie byłoby to, co chciał osiągnąć, to wiemy, że wynikało to z pewnego żalu po tym, kiedy jego własna planeta upadła przez to, że <clears throat> no, trafił tam głód, nie było wystarczająco zasobów i tak dalej. Czy jego plan na to, żeby były zasoby, to, czy nie, powinien działać, to inna kwestia, ale przynajmniej wiemy, z czego to wychodzi. Do Kanga w ogóle nie można się odnieść w żaden sposób. Przez większość filmu stoi i gada do tej szyby, waląc te swoje, mówię, wielkie dyrdymały. Przez to to w ogóle nie działa. Kang w ogóle nie działa według mnie w tym filmie. I tak jak mówię, to w ogóle nie jest w żaden sposób zarzut do samego Jonathana Majorsa, który naprawdę, naprawdę robi wszystko, co może, żeby z tej roli wyciągnąć coś, coś fajnego. Jeśli chodzi o resztę, no to ewidentnie Peyton Reed, którego uważam teraz za naprawdę kiepskiego reżysera, chciał chyba wynagrodzić fakt, że skoro mamy Michelle Pfeiffer w konkretnej roli, no to w drugim filmie ona nie miała żadnej większej roli, trzeba ją wyciągnąć i tyle. Więc tu ma naprawdę sporo miejsca ekranowego, tak? Dużo jest z nią związane, w końcu kiedyś już utknęła w wymiarze kwantowym, więc powiedzmy, że ona wie, co, co, co w trawie piszczy. No problem polega na tym, że niestety cierpią na tym pozostałe postacie. A jak zawsze najbardziej Hope. Hope, która jest tytułową bohaterką tego filmu i to już drugiego filmu, Ant-Man and the Wasp. To już są dwa filmy Ant-Man and the Wasp i po raz kolejny nikt nawet nie zainteresował się postacią Hope. Ona poza faktem, że może występować w scenach akcji, nie ma absolutnie żadnego wątku. Musiał się naprawdę wysilić, żeby wymienić jedną cechę charakteru tej postaci. Jedną. Podobnie jak w poprzedniej części. Tytułowa bohaterka, przy której człowiek by się zastanawiał, po cholerę wy ją wrzucacie do tytułu, no po to, żeby, wiecie, trzeba pokazać, że mamy kobietę i mężczyznę w tytule i pora na C S A. Nie ma tutaj miejsca. Michael Douglas znowu pełni rolę gdzieś tam w tle. Sam Scott Lang, jego wątek z Cassie niby do czegoś prowadzi, niby wiadomo, o czym jest, ale ponieważ, mówię, uważam, że Peyton Reed jest tak fatalnym reżyserem, to po naprawdę skutecznym i dobrym rozstawieniu pionków na planszy tempo tego filmu jest tak chaotyczne, że w sumie nic tu nie wybrzmiewa. Żaden z tych wątków rodzinnych, które powinien trafić, nie ma miejsca, żeby poddychać. I to jest wszystko podane nam w takich małych wycinkach. O, tu to jest ciekawe, to jest ciekawe, ale to, to, to nie rezonuje po prostu. Przynajmniej nie ze mną.
Jeśli chodzi o to, jak wygląda ten film, to jak na M C U nie jest najgorzej, mogę powiedzieć. Jest ciemnawo, jest szarawo, ale przynajmniej, przynajmniej ten wymiar kwantowy w pewnych momentach wygląda naprawdę fajnie. Przynajmniej w niektórych momentach. Ale po raz kolejny, mam wrażenie, jakby w pierwszej połowie filmu, nawet przed pierwszą połową, w pierwszym akcie filmu, Peyton Reed chciał znowu pokazać, patrzcie, tu jest dziwnie, tu jest fajnie i tak dalej, a potem dobra, dziwność się skończyła, już, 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 odbębniłem, już wszyscy widzą, jest dziwnie, są fajne stworki, są rzeczy. Okej, przejdźmy do tej nudnej części. Pozostałe dwie trzecie filmu, bo, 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 już, bo już po co? Bo po co, po co zajmować czas na te, wiecie, ciekawe stworzy, stworzenia i tak dalej. Możemy sobie przejść do nudnej, prawda, postaci, jaką jest Kang i, i, i biedne, tego biadolenia. Ostatecznie więc, kiedy mamy finał, wiecie, sceny akcji i tak dalej, to nawet nie jest zarzut tego, że jest brzydki, czy że jest jakiś jak standardowy, czy jakiś żużel, nie żużel. Ja nawet nie mam tych zarzutów za bardzo do tego filmu. Mój problem jest taki, że tutaj ja w ogóle nie czuję emocji, w ogóle nie czuję stawki i w ogóle nie czuję tego, co mają robić te postacie. W sensie ja wiem co, bo mi powiedziały i jaki jest wątek, ale ja w ogóle nie czuję tego, tego emocjonalnego zaczepienia, który niby jest takie super ważne w tym finale, który jest niby takie kluczowe, ale do tego etapu to już po prostu jest taki chaos e, i nieudolność w poprowadzeniu tych wątków tak, aby, aby one wybrzmiały w finale, że jest takie, no dzieje się, no, no lecimy, no dalej się dzieje, okej, dzieje się, dzieje, no okej, koniec. Podsumowując, niestety, ale Ant-Man Quantumania, Ant-Man and the Wasp, przepraszam, z jakiegoś powodu zapomniałem o tym drugim członie, jest niewiele lepszy niż jego poprzednia część, co jest naprawdę niską poprzeczką, patrząc na to, że Ant-Man and the Wasp, czyli druga część przygód Scotta Langa, była jednym z gorzej zrobionych filmów Marvela, który był od chaotycznym bujaniem się po mieście. Strukturalnie ten film nie jest lepszy w żaden sposób. Jego jedyna przewaga nad dwójką jest taka, że przynajmniej lokacja jest ciekawsza, bo nie jest to nudne kilka bloków i domków, a wymiar kwantowy, który wygląda jakoś inaczej. Ale to jest najwięcej, ile mogę dać temu filmowi, nie? Że, że, że jakby nie, nie składa się do tego, że postacie przeciągają wajchę w samochodzie, który się pomniejsza i powiększa, tylko biegają po innego rodzaju lokacjach. To jest naprawdę tyle, bo jeśli chodzi o sam rozwój postaci, które są papierowe, antagonistę, który jest, tak jak mówię, dużo za bardzo przesadzony, żeby się nim przejmować, no to niestety ten film niewiele więcej oferuje. Co znowu dla mnie jest niestety takim znakiem, że na tą chwilę M C U nie już nie oferuje nic interesującego poza kolejnym, wiecie, odciętym kuponem, poza kolejnym fragmentem wielkiej historii. Nie przegapcie Ant-Mana, bo tutaj się dzieją rzeczy, które doprowadzą do Avengers, więc musicie to obejrzeć, ten film koniecznie, no musicie iść do kina, no nieważne, że ten film może wam się nie spodobać i w ogóle być nijaki i zrobiliśmy go od linijki. Generalnie, wiecie, nie jest zły, staraliśmy się, żeby nie był zły, ale przez to niekoniecznie zadbaliśmy, żeby był jakkolwiek dobry, więc jest takim przeciętniakiem o niczym, ale pamiętajcie, jest kluczowy, bo tutaj Kang, a wiecie, Kang Dynasty nadchodzi, więc musicie to obejrzeć. No niestety tak się czuję. Film ma dwie sceny po napisach. Przy pierwszej nie wytrzymałem, buchnąłem ze śmiechu. Miała być super poważna i złowieszcza, ale pewna postać mówi tam, nie wiem czemu, nie wiem czemu dali jej taki głos. Czemu dali tak piskliwy głos pewnej postaci? Ja nie byłem w stanie zachować powagi, a to miała być poważna i złowieszcza scena. No, natomiast druga scena jest żadna, jest odniesieniem do pewnego serialu. Ni, ni, nic więcej. I tak szczerze, nie wiem, co przyniesie przyszłość, ale no, jak na moje, to jakby ten film się nie wydarzył, jakby go nie obejrzeć, to przynajmniej to, jak wygląda przyszłe rozstawienie pionków na planszy M C U, to wcale tak dużo się nie straci. I tak jak powiedziałem, są w nim fajne elementy, bo w którym filmie nie ma. Ale mój ogólny wydźwięk był po prostu meh. To nie jest wesołe gówienko, jakim jest, wiecie, Black Adam, czy, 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 czy tego, tego, tego typu filmy, te, te z dolnej półki, jakieś Venomy i tak dalej. To jest kawał takiego wyrobnickiego korpoproduktu, który po prostu ma być na tej linii montażowej i przejechać dalej, bo wiecie, filmy Marvela trzeba robić. No szkoda, że dotarliśmy do takiego miejsca. Także dzięki wszystkim za uwagę. Nasza spoilerowa recenzja pojawi się pewnie niebawem, po oficjalnej premierze. No i będziemy wtedy czekać oczywiście na wasze opinie. Trzymajcie się. Hej.